Kochani, w tym pięknym dniu, kurde, wyglądam jak fleja, chcieliśmy Wam złożyć życzenia noworoczne dwa tysiące dwudziesty piąty, żeby ten nowy rok był lepszy od tego, co teraz mieliśmy. Nie, no ja się nie podobam, dlatego ja nie lubię siebie nagrywać. To po prostu taki, taki lump, kurczę, wygląda. Ale dobra, wracamy do życzeń. <laughs> Eee, gdzie jest Vanessa? Chowa się.
Jest, jest. No żeby co, żeby ten przyszły rok był lepszy, żeby spełniły wam się marzenia, jakie sobie wymarzyliście, podróżnicze i nie tylko.
Chowa się. Czekaj, Vanessa, wyjdź mi stamtąd, kurczę, bo...
Żeby świat się nie zawalił w następnym roku. <laughs> Jeszcze bardziej.
Dokładnie, dokładnie.
Żebyśmy w przyszłym Sylwestrze w tym samym gronie się spotkali lub większym.
Lub większym, dokładnie. <laughs>
Nie przyjmujemy jakichś minusów. Więc
I
No to co,
pozdrawiamy.
życzymy, wy, y, i życzymy, nie wiem.
życzę.
No co to?
Życzymy świąt.
<laughs> Żeby świąt. Oj, Amelia.
A, podzielcie się opłatkiem. Nie, wiadomo, u, u nas to jest dom wariatów, dobra.
Jeszcze raz.
Takie zwariowane życzenia. Nieplanowane, jak wszystko u nas jest nieplanowane.
Dokładnie.
Więc bawcie się dobrze, bezpiecznie.
To, najważniejsze bezpiecznie, żebyście cali, nie?
Jutro, jutro, jutro. Norma, nie mogę już mówić.
<laughs> Dobrze, już się nie
No dobra, pa pa! I wesołego nowego roku!
No, pozdrawiamy.
Pa!
Pa!